Duży wkład własny, 20%. Gmina finansuje. Ostatni rok 2 miliony, ponad 2 miliony wartość projektu, który jest realizowany w szkołach. Czy tak wygląda oszczędzanie na oświacie? Więc to naprawdę nie o to chodzi. Nasze szkoły są dobre, szkoła w Zakrzewie również. Dobra baza dydaktyczna, wykształceni nauczyciele i tylko jeden, jedyny problem. Jeden. Nie ma dzieci. Nie ma dzieci. A sensem istnienia szkoły to nie jest kadra, jakkolwiek wykształcona, to nie jest wielki monitor dotykowy na ścianie. Sensem istnienia szkoły jest dziecko. A my tych dzieci w szkołach nie mamy.
To już jest 60 kilkoro dzieci, to jest
60 dzieci. Tyle tylko, że 60 dzieci to jest, zdaje się, 18 dzieci w oddziale przedszkolnym. Oddział przedszkolny od